Jesteśmy w pierwszym dniu konferencji RE-Source poświęconej odnawialnym źródłom energii. Czego możemy się spodziewać na tegorocznej edycji?
Dzisiejsza konferencja poświęcona jest zakupom bądź sprzedaży zielonej energii w formule tak zwanej Corporate Power Purchase Agreement. Bardzo trudna, skomplikowana nazwa, ale ona oznacza de facto zakupy zielonej energii.
To już trzecia właśnie edycja. Widzimy, że z roku na rok coraz większe zainteresowanie, szczególnie odbiorców energii elektrycznej, gdzie te przyspieszenie, jeżeli chodzi o współpracę biznesu z wytwórcami energii elektrycznej, po sytuacji związanej z wojną na Ukrainie, po pandemii przyspieszyło. Firmom coraz bardziej zależy na tym, aby zawierać umowy długoterminowe z farmami fotowoltaicznymi, z farmami wiatrowymi, tak aby zabezpieczać jak najlepiej swój biznes właśnie w długim okresie czasu. To też bezpośrednio przejawia się na nastroje, które panują na naszej konferencji. Tutaj właśnie branża wiatrowa, słoneczna, wspólnie z największymi inwestorami w, w Polsce posiadającymi parki przemysłowe, często moce wytwórcze, takie jak cementownie, huty, rozmawia wspólnie również z politykami tutaj obecnymi w trakcie naszego wydarzenia na tym, jak z drugiej strony przyspieszyć możliwości zawierania tych umów, jak zwiększyć też możliwości ilości mocy dostępnej do tego typu umów. One są dzisiaj bardzo ważnym aspektem umowy korporacyjnej na sprzedaż energii elektrycznej, w skrócie Corporate P P A, alternatywą dla systemu aukcyjnego i przyszłością dla, dla polskiego, polskiego przemysłu.
RE-Source jako platforma powstała po to, żeby łączyć, łączyć wytwórców i odbiorców. Zatem jedni i drudzy przyjeżdżają tutaj po to, żeby z jednej strony poznać drugą stronę, spotkać się, porozmawiać, zbadać rynek, zobaczyć, co rynek w stanie jest im dać, czyli albo wytwórcy, albo odbiorcy, czyli co wytwórcy odbiorcom, co odbiorcy wytwórcom. Na dzisiejszej konferencji będziemy też rozmawiać o choćby dobrych praktykach tego typu umów, czyli jak je zawierać, jakie są kluczowe elementy tego typu kontraktów i jakie powinny być e, właściwe e, zapisy w tych umowach. Dodatkowo będziemy też dużo o tym mówić już nie tylko, czy energia zielona jest potrzebna, ale jak zrobić, żeby tą energię dostarczać w sposób ciągły, nieprzerwany.
Jestem niezmiernie dumny z tego, że możemy powiedzieć o podpisaniu umowy Corporate P P A przez naszą firmę z odbiorcą, którego niestety nazwy nie możemy podać. Natomiast długość kontraktu to jest dwanaście lat, to jest bardzo długi kontrakt, jeśli chodzi o dostawę energii i jednocześnie jest to energia pochodząca tylko i wyłącznie z naszych aktywów, to znaczy z naszych projektów wiatrowych i fotowoltaicznych, tutaj w proporcji to jest pięćdziesiąt do pięćdziesięciu procent. E, umowa, e, jest na mniej więcej dwieście gigawatogodzin rocznie i to jest dwa terawatogodziny Dwie terawatogodziny w przeciągu trwania okresu umowy. To jest największa umowa w Polsce i taka, jaka została zawarta do tej pory. Jest to naprawdę dla nas powód do dumy. Na pewno tutaj bardzo ważnym elementem jest to, że taka umowa została podpisana. Daje to przykład i taką flagę dla innych przedsiębiorstw, że można takie umowy podpisywać. Przede wszystkim myślę, że tutaj duża gotowość jest po stronie producentów energii odnawialnej, natomiast też i po stronie odbiorców i tych przedsiębiorstw wszystkich, które w Polsce potrzebują energii i potrzebują tej energii taniej. Myślę, że musi nastąpić taki przełom, który, który miałby dać szansę podpisywania coraz większej ilości takich umów.
Dzisiaj dużo mówimy o potrzebach odbiorców, ale również o potrzebach wytwórców. Wytwórcy dzięki tego typu umowom są w stanie sfinansować inwestycje, a odbiorcy dostają to, czego dzisiaj potrzebują, a potrzebują dużo zielonej energii.